Cześć! To jest banan Grand Nain. Banan dający owoce jadalne, bardzo rozpowszechniony na świecie, uprawiany komercyjnie. Kupujemy te banany w sklepach. To jest banan dziki Musa sumatrana. Banan o mocno wybarwionych liściach, bardzo ozdobny. A tutaj obok rośnie krzyżówka tych dwóch bananów. Banan Sumatrana x Grand Nain. Banan jest podobnie wybarwiony do Sumatrany. Tutaj jego odrost, trochę młodszy banan, wygląda bardzo ładnie. I ten banan niedawno mi zaowocował. Teraz wejdziemy po drabinie, zobaczymy z bliska te owoce. Dlatego, że tutaj z dołu ja nie mogłem ich dokładnie dobrze obejrzeć, bo zawsze jest albo jakoś pod słońce, albo liście mu zasłaniały te banany. Ale dzisiaj nadszedł ten czas, żeby wejść po drabinie i obejrzeć je z bliska. Bardzo mało znany banan dla mnie. Owoce tego banana. O, owoce tego banana są bardzo nietypowe. Pierwszy raz mam takie owoce, które nie są zielone, no poza welutiną. I ciekawe, czy ten banan wyda owoce jadalne, czy owoce niejadalne. To jest pytanie. O, tu można obczyścić już te starsze. O, no na razie są małe te owoce. No jeżeli miałyby być niejadalne, To prawdopodobnie, to znaczy się, też nie tak, owoce z nasionami też mogą być jadalne, ale jeżeli one się nie zapylą, to nie urosną do swoich naturalnych rozmiarów i nasiona się nie wytworzą. No i banan bardzo szybko, bananki małe mogą zaniknąć, szczarnieć i taki będzie tego finał. Ale może się tak zdarzyć, że te banany nie potrzebują zapylenia, mogą mieć coś z Grand Naina i nie potrzebują zapylenia, żeby urosnąć do rozmiarów wystarczających. No i żeby w ogóle nadawały się do zjedzenia później, żeby dojrzały. No tak to wygląda ten banan. No coś innego. Coś nietypowego. Już kwitło u mnie i owocowało. Nawet już nie wiem, nie liczę ile bananów. Ale blisko, no tych, które teraz owocują razem z tymi, no to jest pewnie już ponad 20 samych owocowych bananów, tych jadalnych. Plus jeszcze z 10 albo kilkanaście bananów takich dzikich, niejadalnych. Także już trudno do zliczenia, to wszystko jest. Ale ten jest wyjątkowy. Banan zakwitł na pniu około 2,5 metra. Kolokazję zadeptałem. Nie, 2,5 metra. Może niecałe 2,5 metra. No długo czekałem, aż zakwitnie, bo już tej wielkości był dawno temu, ale cały czas wypuszczał liście, liść za liściem, liść za liściem. No ale w końcu jest. Odrost jest też zostawiony, w razie czego. Dobra, także mamy udokumentowanego tego banana na filmiku.
Na razie to by było na tyle. Do następnego filmiku.